Rok 1302. Flandria, terytorium złotego wieku handlu, bogatych miast, haftu jedwabiu i wełny, tonęła w okowach francuskiego ucisku. Filip IV Piękny, zwany tak nie ze względu na jego uczucia, ale na wygląd, miał obsesję podporządkować sobie wszystko, co leży wokół Francji. Pierwszą ofiarą została Flandria. Filip nie atakował militarnie od razu, działał bardziej subtelnie. Najpierw narzucił podatki, potem zakazał wywozu pieniędzy, następnie zakazał małżeństwa córki hrabiego Gwidona de Pampier z przyszłym królem Anglii. To były oblężenie ekonomiczne, psychologiczne, dyplomatyczne. Każdy ruch miał jeden cel – złamać wolę Flamandów. Hrabia Gwidon, mąż honorowy, ale zdecydowany, w 1297 roku wypowiedział wojnę Filipowi IV. Chciał się wyzwolić od francuskich wpływów, ale kiedy się podniósł do walki, okazało się, że jest sam. Anglia, jego sojusznik, była zbyt daleko, Niemcy nie przyszły z pomocą. Wojna z Francją okazała się nie do wygrania. Do 1301 roku Filip IV opanował Flandrię bez większego boju. Jego urzędnicy przemierzali miasta, jego żołnierze rezydowali w zamkach, jego podatki tliły się w skarbcach. Flandria była zniewolona. Ale coś dziwnego zaczęło się dziać. Kiedy człowiek, nawet chłop czy tkacz, dostatecznie długo cierpi ugniatającą władzę, pęka. Tego wiosną 1302 roku dowiedział się Filip IV. Brugie, miasto bogatych tkaczy i haftarek, przewodził Peter de Koning, nie książę, nie możnowładca, ale zwykły obywatel. Ludzie tacy jak on, zmęczeni podatkami, zmęczeni obecnością francuskich żołnierzy, zmęczeni poczuciem bezsilności, postanowili zrobić coś szalonego. W nocy z 17 na 18 maja 1302 roku zabarykadowali ulice miasta. Potem atakowali. Atakowali z całą siłą bezsilnych ludzi, którzy już nic nie mają do stracenia. To była masakra, ale nie planowana militarna masakra. To była krew pijana przez tłum. Każdy Francuz w mieście, każdy żołnierz, każdy urzędnik, każdy szpieg został wymordowany. Historia nazwie to jutrznią brugijską, bo dokonała się nocą i czciła nad miastem jak krew z otartych ran. Ale była reguła. Jeśli Francuz nie znał słów schild en vriend, słowa oznaczającego tarczę i przyjaciela, jeśli wymówić ich nie potrafił, czekał go miecz. Właśnie tak bardzo Flamandowie byli wściekli na język okupanta. Wiadomość szybko rozeszła się po Flandrii jak pożar. Brugie zdobyta, Francuzi wygnani. Czy to możliwe? Czy słabi ludzie naprawdę mogą pokonać silną armię? Miasta Gandawa, Courtrai, Ypres, wszyscy poczuli to, poczuli nadzieję, poczuli możliwość.
Filip IV, siedząc w Paryżu, patrzył na raport i widział czerwień. Jego hrabstwo buntuje się, jego urzędnicy są ścięci, jego żołnierze są wygnani. To nie może zostać bez odpowiedzi. To jest afront wobec francuskiej królewskiej władzy. Filip rozkazał maszerować na Flandrię i zniszczyć każdego, kto się sprzeciwia.
Kiedy wiadomość o marszu armii francuskiej dotarła do Courtrai, flamandzcy przywódcy wiedzieli, że czeka ich prawdziwa bitwa. To nie był mały bunt, to była inwazja całego królestwa. Wilhelm z Julicha, niemiecki książę, który stanął na czele sił powstańczych, i to już mówi wiele, że nawet niemieccy książęta chcieli walczyć z Filipem, zebrał wszystkich: tkaczy, hafciarzy, piekarzy, rzeźników, ludzi, którzy jeszcze tydzień wcześniej najlepszą bronią, jaką posiadali, mieli nóż do chleba. Teraz stali się armią. Niezawodową, nie zawsze zdyscyplinowaną, ale zdeterminowaną. Liczebnie byli być może równi Francuzom, między 9 a 60 tysiącami, w zależności od źródeł, ale każda liczba była tylko szacunkiem. Nikt nie wiedział dokładnie, ilu ich było. Nikt nie liczył milicji miejskich w średniowieczu tak, jak liczy się regimenty. Ale Flamandowie mieli coś, czego nie mieli Francuzi. Wiedzę o terenie. Wiedzieli, gdzie są rzeki, gdzie błota, gdzie miejsca, w których można ukryć straże. To była ich ziemia. Tutaj każda łąka mogła stać się wejściem do pułapki. Przygotowali pozycję pod Courtrai. Rzeka Lys przepływała obok miasta, była naturalną fortyfikacją z jednej strony. Drugie skrzydło chroniły mury samego Courtrai. Pomiędzy nimi nie rozciągała się równina, lecz teren pełen przeszkód, nad którymi mieli kontrolę. Wykopali doły, wbili pale, przygotowali godendagi, długie, dwufunkcyjne piki, charakterystyczną broń Flandrii. Godendagi były symbolem. W rękach zwykłego człowieka, piekarza czy hafciarza, stawały się równoważnikiem rycerskiej kopii. Mogły przebić pancerz, mogły zatrzymać szarżę konia, mogły wyrównać nierówność. To była broń biednych przeciwko bogatym. Robert d'Artois nie widział nic z tego. Widział tylko stado buntowników, bez armii, bez doświadczenia, bez honoru. W jego umyśle, umyśle zawodowego rycerza, była to zawierucha bez znaczenia. Jedna szarża rycerstwa i rozproszą ich jak liście jesienią.
8 lipca Francuzi stanęli pod Courtrai. Robert natychmiast uderzył na bramę Tournai. Była to próba albo czysta brawura. Atakowała piechota i łucznicy, zwiadowcy i lekko zbrojni. Flamandowie ich odparli. Żadnego przełomu, żadnego pęknięcia. Po prostu nie przejdziesz. 9 lipca nastąpił drugi atak, tym razem na bramę Lille. To samo. Odbity. Znowu. Robert był zawiedziony, ale nie złamany. Wciąż wierzył w siłę rycerstwa. Wciąż wierzył, że jedna szarża, jedna godzina, jeden moment uporządkowania szyków i Flamandowie rozbiją się jak szkło. Przygotowywał się do ostatecznego uderzenia. Rozkazy zostały wydane. Każdy rycerz wiedział, co ma robić. To były standardy średniowiecznej wojny. Najpierw piechota, potem kawaleria, potem rzeź. Zawsze działało. Zawsze. Nikt nie brał pod uwagę, że tym razem może być inaczej, że ludzie mogą pokonać rycerstwo, że tkacze mogą pokonać szlachtę, że godendagi mogą pokonać kopie. To było niewyobrażalne, sprzeczne z tym, co wiedziano o wojnie, o porządku społecznym, o samej strukturze świata.
11 lipca 1302 roku. Poranny świt nad polami Courtrai. Robert d'Artois stanął przed swoją armią i wydał rozkaz. To miał być ostateczny atak. Tym razem bez pobłażliwości, bez eksperymentów. Tym razem całą siłą. Bitwa zaczęła się od tego, od czego zawsze się zaczynała. Od strzelców i kuszników. Z obu stron rozpoczęto ostrzał. Francuscy kusznicy, lepiej wyszkoleni i liczniejsi, szybko zaczęli zmuszać flamandzkich strzelców do cofania się. To był moment, w którym każdy francuski rycerz myślał: widzicie, już zaczyna się koniec, za chwilę ruszy kawaleria i wszystko będzie skończone. Ale był problem. Flamandowie nie byli rozbici. Cofnęli się, owszem, ale w porządku, w szyku, utrzymując formację. To nie była ucieczka, to był taktyczny odwrót. Francuska piechota, widząc sukces, względny sukces kuszników, ruszyła do przodu. To byli zawodowcy, najemnicy, mercenaires, bidau, ludzie, którzy walczyli za pieniądze. Ale nawet oni czuli, że coś się nie zgadza, że ta pozycja jest przygotowana, że ci ludzie wiedzą, co robią. Pierwsza fala piechoty uderzyła na godendagi.
I wtedy wydarzyło się coś niezwykłego. Godendagi nie były tylko bronią, były ścianą. Nie dało się ich przebić, nie dało się ich obejść. Była to zwarta, kompaktowa formacja, której średniowieczna piechota nie była przygotowana przełamać. Nikt nie miał instrukcji na taką sytuację. Nikt nie mówił, jeśli napotkasz godendagi, zrób to. Piechota wpadła w panikę. Nie otwartą, nie w formie ucieczki, lecz wewnętrzną. Każdy czuł, że coś poszło źle. Robert to widział. Widział, że piechota się zatrzymała. Widział, że nie ma przełamania. I wtedy zrobił to, czego nigdy nie powinien był zrobić. Zrobił to, co każdy rycerz robi, gdy zawodzi rozum. Wydał rozkaz szarży. Kawaleria ruszyła. Ciężkozbrojne rycerstwo w pełnym opancerzeniu, na koniach, z kopiami opuszczonymi do ataku. To był spektakl. Widok, który budził strach. 6000 konnych rycerzy, każdy z czterema, pięcioma, czasem sześcioma warstwami opancerzenia, każdy ważąc razem z koniem niemal tonę. Ale godendagi były gotowe. Godendagi czekały. Godendagi wiedziały, co zrobić z koniem i z rycerzem.
Rycerstwo francuskie uderzyło na szyk Flamandów jak tsunami. Konie przyspieszały, kopyta waliły w ziemię i wtedy godendagi się uniosły. Te długie piki uderzyły w pierwsze rzędy koni. Zwierzęta rżały, padały, a razem z nimi upadali rycerze. Ale Francuzi się nie cofnęli. Byli zaskoczeni, lecz nie zrezygnowani. Ruszyła druga fala szarży, potem trzecia, czwarta. Każda załamywała się tak samo jak pierwsza, a mimo to każda próbowała się przebić. Robert d'Artois widział, jak jego armia ginie. Widział, jak jego rycerstwo pada. Widział, że strategia, która nigdy go nie zawiodła, tym razem nie działa. Ale był zbyt dumny albo zbyt ślepy, by się wycofać. Zamiast tego postanowił zaatakować osobiście. Chciał pokazać swoim ludziom, że dowódca się nie boi. Chciał być pierwszy w szarży. Zawsze. Uderzył osobiście. Przebił się przez pierwszy szyk godendagów. Był silny, doświadczony, odważny i martwy. Flamandowie, widząc wielkiego Roberta, jak go nazywali, zaatakowali go ze wszystkich stron. Nie było ucieczki, nie było ratunku. Upadł rany i został dobity. Śmierć Roberta była przełomem, nie militarnym, bitwa była już przegrana, lecz psychicznym. Skoro ginie dowódca, skoro szarża rycerstwa nie łamie szyku, skoro honor okazuje się bezużyteczny, to co pozostaje?
Wtedy, w tym momencie paniki, Flamandowie przeszli do ataku. Nie czekali już na Francuzów. To oni ruszyli naprzód. Szli z godendagami, z toporami, z krzykiem. A ci, których nazywano prostymi ludźmi, stawali się najlepszymi żołnierzami na polu bitwy. Francuska kawaleria rozpadła się, konie poniosły, rycerze uciekali, odwrót zmienił się w paniczną ucieczkę. Każdy ratował się sam, każdy próbował dotrzeć do Courtrai, do choćby pozornego bezpieczeństwa. Ale godendagi dosięgały wszystkich. I wtedy stało się coś, co zostanie zapamiętane na wieki. Po zwycięstwie Flamandowie wyszli na pobliskie pole i zaczęli zbierać coś z ziemi. Zbierali złote ostrogi, symbole rycerskiego stanu, noszone przez szlachtę na piętach. Zbierali je z ciał poległych rycerzy. Zebrali ich setki. Te ostrogi stały się symbolem bitwy, bitwy Złotych Ostróg. Dowodem, że nawet szlachta, nawet jej znaki i przywileje mogą zostać łamane przez zwykłych ludzi.
Po bitwie 11 lipca 1302 roku świat średniowieczny nigdy nie był już taki sam. Flandria nie tylko wygrała, zmienił się porządek społeczny, zmienił się sposób myślenia o wojnie, zmienił się sposób, w jaki postrzegano rycerstwo. Francuzi stracili 6000 ludzi, a być może nawet więcej. Była to ich całkowita porażka. Robert d'Artois leżał na polu, martwy od ran zadanych przez godendagi. Jego armia została rozbita, jego honor był strzaskany. Ale Flamandowie także ponieśli ogromne straty, czasem porównywalne, czasem mniejsze, lecz zawsze bolesne. Tysiące synów, mężów i przyjaciół zginęło. Zwycięstwo zawsze ma swoją cenę. Filip IV Piękny siedział w Paryżu i czytał raport. Jego armia przegrała, jego dowódca nie żył, jego duma została zraniona. A ponad wszystkim jego Flandria zbuntowała się i wypędziła okupantów. To było nie do pomyślenia. Coś, co nigdy nie powinno było się wydarzyć. Przesłanie bitwy rozeszło się po całej Europie. Piechota może pokonać rycerstwo. Zwykli ludzie mogą pokonać szlachtę. Godendagi mogą pokonać kopie. To zmieniło wszystko. Bitwa pod Courtrai stała się przypowieścią dla kolejnych pokoleń. Jeśli będziecie zdyscyplinowani, jeśli będziecie walczyć mądrzej, możecie pokonać nawet najpotężniejszą armię.
Był to początek końca dominacji feudalnego rycerstwa. Pół wieku później bitwa pod Crécy pokazała, że angielska piechota potrafi rozbić francuską szlachtę. Ale to Courtrai 50 lat wcześniej dała pierwszą lekcję, że przyszłość należy do zorganizowanej piechoty, a nie do pewnego siebie rycerstwa. Złote ostrogi zebrane z pola bitwy zawisły w katedrze w Courtrai jako trofeum. Każdy, kto je widział, znał ich historię. Każdy, kto o nich słyszał, wiedział, tutaj, w tym niewielkim mieście, świat się zmienił. Flandria odzyskała niepodległość na kilka lat. Ostatecznie Filip IV Piękny powrócił i po latach konfliktów, bitew oraz rokowań Flandria ponownie została podporządkowana Francji. Ale nigdy już nie była tak zniewolona, nigdy już nie była tak zapomniana i nigdy nie zapomniano, że godendagi mogą pokonać kopie, że tkacze mogą pokonać szlachtę, że zwykli ludzie mogą zmienić bieg historii. I taka jest prawda bitwy pod Courtrai, nie tylko militarna, lecz także społeczna, kulturowa i polityczna. To była bitwa, w której zwycięzcami nie byli władcy. Zwycięzcami byli ludzie. Jeśli myślisz, że historia zawsze należała do królów i rycerzy, to jeszcze nic nie widziałeś. Zostań tutaj. Następna bitwa pokaże, jak bardzo się mylili.